Serdecznie i powiem, że jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona, że tak wiele osób przyszło na nasze wspólne kolędowanie. Tym bardziej, że to jest taka pierwsza wspólna impreza i mam nadzieję, że na następny rok będzie jeszcze więcej osób i może ta organizacja będzie bardziej doskonała, bo na razie to jest wszystko takie pionierskie. Zapraszamy wszystkich do wspólnego kolędowania i później mamy też ciepłą herbatkę i ciasta. Dzieciaczki mogą przyjść sobie tutaj pokolorować bombki, takie z papieru zrobione, ale inwencja twórcza może troszkę zadziałać. Zapraszamy wszystkich.
Rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźć dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali wielkiej radości.
Teraz jest taka okazja, można tym opłatkiem podzielić się z innymi mieszkańcami, z naszymi sąsiadami, bliskimi, kolegami, koleżankami. Kto nie ma własnych opłatków, tutaj opłatki są. Ten opłatek symbolizuje to, co w nas dobre, to, co w nas czyste. Symbolizuje także miłość. Dzielona miłość z innymi, ona się pomnaża i dlatego zachęcam, byśmy dzielili się tym opłatkiem, byśmy składali sobie te najpiękniejsze
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda Ogłaszają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca owocnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, Tobie on swych trzód. Biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił Maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga Tobie, to się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z szata mocy, to się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z szata.
Dobry panu! Weź nie, nie zostawiaj mnie tu! A jak będzie stop?
Co?
Jak będzie stop? Dobra, to nie rób stop.
Dawaj, tu bo zimno.